Siemanko, siemanko, z tej strony Tiniek, a to jest Arcade Block kwietniowy. Tak, mamy maj co prawda, ale to jest dopiero kwietniowy Arcade Block, który to długo, długo chyba przez te święta nasze leciał do nas, tak, bo aczkolwiek i tak został chyba jakoś później wysłany. No cóż, nie będę ściemniał, mniej więcej wiem, co jest w środku, bo nie wytrzymałem tyle czasu, bo to prawie 2 tygodnie minęły. Dlatego dobrze, trzeba tutaj powyginać jak zwykle. Będę trochę mniej zachwycony tym, co oglądam, bo już wiem, co tam jest. Koszuleczka. Koszuleczka z gry Kingdom coś tam. Z tego, co się dowiedziałem. Oj, proszę, proszę, proszę. Z takim oto typem. Kingdom coś. Mniejsza z tym. No, koszulka całkiem, całkiem, całkiem fajna. Jak zwykle może nie do pracy. Co my tutaj mamy? O! Mamy coś, co odpadło. A tym cosiem jest Skylanders. No, nawet całkiem fajny nam się trafił. Oczywiście widziałem je wcześniej. Więc nie muszę zostawiać go zapakowanego, bo po prostu już się rozwadnia opakowanie. Nie wiem, może to jest jakieś trefne pudełka mieli. Proszę bardzo, jaki fajny. Mi się podoba. Będzie stał sobie na mojej półeczce. Bo. Nie do końca wiem, o co chodzi w tej grze Skylanders. Będę musiał się kiedyś temu przyjrzeć. O, trochę tak zrobimy. Tutaj jest jakaś jeszcze karta do niby gry. To się wyjmuje. Boję się, nie chcę popsuć. Nie chcę popsuć, a pewnie popsuję. Wyłaź. O, tak wylazł. Tutaj dostaliśmy Double Trouble. Nie wiem, co oznacza ten kod. Jeśli komuś się przyda, to proszę bardzo. Tutaj mamy jakieś kartę Double Trouble. A gdzie jest ten drugi z Double Trouble? Nie wiem, o co w niej chodzi. Dobrze, będzie. Będę go żar. Co tam mamy dalej? Mamy bryloczek do kluczyków w formie skrzyneczki pikselowej, takiej fajnej. Oj, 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 nie chcę czytać. Level up. Nothing win this, bla, bla, bla. 8-bitowego skarba mamy. Twórzmy tego skarba. Takie o do kluczyków chyba. I no puść. No, yeah. A. Zgwałciłem to, że tak powiem.
Z tej strony Arcade Block. Z tej strony skrzyneczka, która nie do końca wygląda jak skrzyneczka, dopiero jak się przyjrzymy, to wygląda, ale cóż. Teraz mamy Pac-Man. Czy tak? Pieprzniczka i solniczka z Pac-Mana. <laughs> Salt and pepper. Zaraz zobaczymy, czy ostatnio coś lubią. Coś zaczęli powstawać chyba pacmanowskie gadżety, bo dostałem już kubek. To nie wiem, czy to nie było właśnie ostatnio ten kubek. Ej, ale fajna, taka dość spora. Oj, ale bym ją jeszcze zabił. To jest S. Sól. Jakiś tutaj baba pryszcza ma. Ale już soli nie dołożyli chamy prostaki. No i mamy jeszcze... No, coś z tym malowaniem jest nie tak, jest majonez do końca, ale no nie jest źle. Made in China. O Jezus, cóż za zaskoczenie. Pieprzniczka i solniczka. Proszę, stójcie, stójcie tutaj, ładnie pozujcie ze Skylanderem i ze skrzyneczką skarbów. Macie skrzyneczkę, pobawcie się nią. Co tam mamy dalej? Video Games Live, Level 4. A ja wiem, co to jest. To jest muzyka, proszę Państwa. I proszę, dostaliśmy płytę z muzyką z Donkey Konga, Lola, Final Fantasy, Cave Story, World of Warcraft, Metal Gear Solid, tutaj dodatkowo jest jakiś Chrono Cross, Uncharted 2, Zelda, Resident Evil 5, Assassin's Creed 4, Bioshock, Earthworm Jim i Castlevania Rock. Płytka zapewne super. Niestety nie puszczę jej wam, ponieważ pewnie by mnie udupili za prawa autorskie. Ale popatrzcie sobie. Podejrzewam, że można to odsłuchać gdzieś na YouTubie albo coś. Więc jak dobrze poszukacie, to sobie znajdziecie się. Ja wam nie dam. Koniec. Kropka. Co my tu dajemy? Dalej nam jeszcze. O! I dostaliśmy jeszcze gazetkę Retro. Retro VIP. VIP czy WIT? Nie wiem, co to jest VIP czy WIT? Nie wiem, mniejsza z tym. Cena 7 dolarów. Może trochę oddalę tą moją kamerę. Opa, co my tu mamy? Jakieś stare, stare gierki. Całkiem, całkiem przyjemnie. Ogólnie tego Arcade Blocka oceniam na 5 z plusem. Dosłownie w skali do 5. Jest naprawdę super. Aha, jeszcze dla tych, co dotrwali do końca, chciałbym powiedzieć, że na moim Twitchu, tak, mam Twitcha, mam aż 2 followersów. Zacząłem ostatnio wrzucać kody do gier.
Czasami jakieś mi zostają z jakichś, albo z jakiejś promocji, albo coś, albo czegoś. I po prostu będę tam was wspierał grami. No właśnie, i na razie chyba są ze 3 kody, podejrzewam, że nikt ich jeszcze nawet nie zabrał, więc możecie, kto pierwszy, ten lepszy, ten niech się rzuca. Na tej zasadzie będą wrzucane. Kto pierwszy, ten lepszy, ten dostaje. Dziękuję bardzo za uwagę, do zobaczenia, cześć.